Jak od czterech lat to zwykliśmy robić, przyznaliśmy nagrody specjalne miasta Wrocławia dla biznesu społecznie odpowiedzialnego, dla ludzi, którzy prowadzą działalności gospodarcze i nie tylko i wyłącznie kierują się w tej działalności tym oczywistym kryterium zysku, ale także właśnie działalnością społeczną, zaangażowaniem w sport, w kulturę, w tematy ekologiczne. Mamy mnóstwo takich firm we Wrocławiu i na Dolnym Śląsku.
Dzisiejsza nagroda jest doskonałym zwieńczeniem piętnastolecia Pyszne kropka p l. Jest też najlepszym dowodem na to, że firma o ogólnopolskim zasięgu może z sukcesem rozwijać się we Wrocławiu.
W Capgemini wierzymy, że biznes i technologia to coś, co pomaga nam zmieniać świat i to jest też nasz cel i cieszymy się, że możemy go realizować we Wrocławiu i w całej Polsce.
Chciałbym podziękować w imieniu i firmy HERT, i wszystkich pracowników firmy. Mam ku temu upoważnienie za to wyróżnienie. Dziękuję prezydentowi i za dostrzeżenie małej firmy, dziś dużej, z polskim kapitałem.